Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na czwarty dzień listopada. Kościół proponuje nam w pierwszym czytaniu fragment listu do Rzymian, rozdział dwunasty, wersety od piątego do szesnastego a. Ja przeczytam tylko początek tego fragmentu. Bracia, wszyscy razem tworzymy jedno ciało w Chrystusie, a dla siebie nawzajem jesteśmy członkami. Mamy zaś według udzielonej nam łaski różne dary, bądź dar proroctwa, aby go stosować zgodnie z wiarą, bądź to urząd diakona dla wykonywania czynności diakońskich, bądź urząd nauczyciela dla wypełniania czynności nauczycielskich, bądź dar upominania dla karcenia. Kto zajmuje się rozdawaniem, niech to czyni ze szczodrobliwością. Kto jest przełożonym, niech działa z gorliwością. Kto pełni uczynki miłosierdzia, niech to czyni ochoczo. Moi drodzy, święty Paweł często w swoich listach mówi o tym, że jesteśmy ciałem Chrystusa. Wszyscy, wszyscy tworzymy to ciało, jesteśmy poszczególnymi członkami w tym mistycznym ciele, Chrystus, ciele Chrystusa. Natomiast Paweł w dzisiejszym czytaniu pokazuje nam wyraźnie, że różne mamy obdarowania, różne spełniamy posługi, a to wszystko dla naszego wspólnego dobra i aby ciało Chrystusa dalej budowało się ku większej chwale Bożej i ku pożytkowi innych ludzi. Piękne jest to, co widzimy w dzisiejszym Kościele, że coraz więcej ludzi świadomych swojej wiary, swojej przynależności do Chrystusowego Kościoła angażuje się coraz bardziej w życie Kościoła, stając się przez to aktywnymi członkami Kościoła, a nie tylko biorcami tego, co Kościół pragnie nam ofiarować czy też przedstawić. Nawet dzisiaj rozmawiałem z moimi przyjaciółmi, którzy są na migracji za granicą i oni podali taki niesamowity przykład, że w jednej z parafii powstała bardzo prężna wspólnota ludzi, którzy sami przeżywają swoją drogę z Chrystusem, starają się nawracać, starają się żyć Ewangelią, ale ci ludzie też w bardzo konkretny sposób zajęli się konkretnymi działa- działaniami w parafii. Niektórzy z nich przygotowują dzieci do pierwszej komunii, niektórzy przygotowują młodzież do bierzmowania, jeszcze inni zajmują się innymi działaniami w parafii. I w ten sposób Ta parafia staje się coraz bardziej żywa, coraz bardziej ludzi przyciąga do Chrystusa i do Kościoła, coraz więcej ludzi ochoczo przychodzi na te spotkania, na msze święte. I to jest to, do czego chyba powinniśmy dążyć w dzisiejszym świecie. Dzisiaj mówi się, że jest spadek powołań kapłańskich i zakonnych i to jest fakt. Ale z drugiej strony, moi drodzy, jest pocieszające to, że coraz więcej ludzi przyjmuje wiarę. Nie tak dawno czytałem badania, które były dla mnie osobiście szokujące, gdzie kilka milionów ludzi, czy nawet kilkanaście milionów ludzi przyjęło chrzest i stało się katolikami w ubiegłym roku. To jest niesamowite. Zobaczcie, mimo spadku powołań kapłańskich rośnie liczba ludzi wierzących. Pocieszające i niesamowicie budujące. Ale potrzeba też, moi drodzy, tego, abyśmy my, jako ludzie wierzący, poczuli się bardziej zatroskani o Kościół, bardziej odpowiedzialni za Kościół i służyli w Kościele tak, jak potrafimy, tak, jak możemy, tymi obdarowaniami, którymi Bóg nas obdarzył, abyśmy chcieli też właśnie być w Kościele kimś, kto czynnie angażuje się dla głoszenia Ewangelii. Przemyślmy tę sprawę, spróbujmy pomyśleć sobie o tym, co ja osobiście mógłbym zrobić, aby moja parafia, moja wspólnota Kościoła była jeszcze piękniejsza, jeszcze wspanialsza, żeby była tą rzeczywistością, która pociąga innych ku Chrystusowi. Myślę, że Duch Święty podpowie nam, co moglibyśmy zrobić, aby rzeczywiście to nasze zaangażowanie w Kościół było prawdziwą troską i prawdziwą odpowiedzialnością. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten fragment listu do Rzymian. Dziękuję Ci też za to, że powołujesz każdego z nas takimi, jakimi jesteśmy. Dziękuję Ci za nasze obdarowania i za to, że pragniesz wykorzystać te nasze obdarowania dla dobra całej wspólnoty Kościoła. Panie, dodaj nam odwagi, dodaj nam łaski. Niech Twój Święty Duch nas prowadzi, abyśmy rzeczywiście wyszli do przodu i zaangażowali się jeszcze bardziej w Kościół, abyśmy stali się aktywnymi członkami Kościoła, nie zwykłymi biorcami, ale tymi, którzy tworzą i budują Kościół. Dziękuję Ci, Panie, za tę zachętę. Dziękuję Ci za tych wszystkich ludzi, którzy już odpowiedzieli na tę, na tę Twoją propozycję. Proszę Cię, zachęcaj nas wszystkich i wspieraj. Niech tak się stanie. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.